Dobry kochani, dzisiaj kręcimy dla Was film z Walii. Dojechaliśmy właśnie na Walię. Jechaliśmy 2,5 godziny samochodem. Powiem Wam, że droga była naprawdę bardzo przyjemna. Jedynie już pod koniec była to droga jednokierunkowa i było troszeczkę ciasno, ale nie było źle. W tym filmiku pokażemy Wam, jak wygląda Walia, co warto tutaj zobaczyć i co warto tutaj zjeść. I pokażemy Wam, o matko, i pokażemy Wam Walię w 5 godzin. Kochani, jesteśmy w pierwszym punkcie naszej podróży na Walię. Jest troszeczkę głośno, ponieważ jesteśmy właśnie pod największym wodospadem na Walii. Wysokość tego wodospadu to 80 metrów i jedną z takich ciekawostek jest to, że ten wodospad zaliczany jest do 7 cudów Walii. Po zwiedzeniu wodospadu, wiecie co, wybraliśmy się pochodzić troszeczkę, pozwiedzać okolice, że tak powiem. I wybraliśmy się jakimś takim szlakiem. Nie jest absolutnie on stromy, tylko jest dużo kamieni, że tak powiem. Ale fajnie, bardzo fajnie jest, pogoda jest naprawdę super. Zobaczcie, jakie widoki mamy.
Jest naprawdę megaśnie. Z psem jak najbardziej można przyjechać. Psy są tutaj akceptowane, więc z tym nie ma problemu. Zapomniałam Was też dodać właśnie, że parking przy wodospadzie jest płatny. Płaci się 5 funtów. Ludzie też tam parkują z boku, wiecie, o co chodzi, więc mają parking za darmo, ale normalnie kosztuje 5 funtów bodajże za 8 godzin. Myślę, że wygodne buty to by się naprawdę przydały. Ja mam w ogóle kroksy, ponieważ uważam, że kroksy to są najwygodniejsze buty na całym świecie. Gdy jest ciepło, gdy jest chłodno, są naprawdę super. Sprawdzą. Wam powiem, że pogodę zapowiadali taką średniawą, nie, ale jest naprawdę, jest ciepło, jest lekki wiaterek. Zobaczcie, jakie widoki. Naprawdę serdecznie Wam polecam.
Czekaj.
Kochani, myśmy doszli do kolejnego punktu naszej wyprawy i będzie to deepizza. Słynna z TikToka pizza, więc zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda z zewnątrz i spróbujemy jej, czy warto, czy nie warto. Także damy Wam na pewno za chwilę znać. Kochani, my właśnie próbujemy dipizzy, więc zaraz Wam damy znać, jak smakuje, czy w ogóle warto tutaj przyjechać. No niestety na samochodzie, bo nie ma tutaj w ogóle ani żadnej ławki, ani nie ma gdzie tego zjeść. Także życzcie nam smacznego. To jest jedna z szynką i z pieczarkami, a druga jest z salami. Okej, Jaśko, jak pizza smakuje?
No pyszna, jak zobaczymy sobie, taki ser wygląda. Jest bardzo pyszna.
I mojej opinii damy 10 na 10 tej pizzy.
A jak ciasto?
Ciasto bardzo pyszne, jest fajnie, tutaj spód jest fajnie zrobione i to jest właściciel jest bardzo miły, to dla mnie 10 na 10.
Pani pizza już zjedzona i tak sobie teraz właśnie myślimy, że sobie pochodzimy po miasteczku, zobaczymy, co tu można fajnego znaleźć, może coś jeszcze do jedzenia, może coś na słodko. Więc zwiedzimy sobie miasteczko, została nam jeszcze chwilka czasu, <clears throat> bo wam powiem, że droga z wodospadu tutaj do miasteczka, zaraz wam dam znać, do jakiego miasteczka będziecie widzieć pod spodem, zajęła nam bardzo długo. Normalnie na mapie pokazywało 51 minut. Droga była naprawdę przeokropna. Przeokropna, jeszcze takiej drogi tutaj absolutnie nie widzieliśmy. No ale na szczęście udało nam się bezpiecznie dotrzeć. Nie wiem, jak nasz samochód to przeżył, się okaże. <clears throat> Także zapraszamy Was do zwiedzania.